Ładnie to wygląda w sumie. Siemanko wszystkim, dzisiaj jesteśmy na Śląskowicach i to jest odcinek 12 Śląskowic 2.0. I dzisiaj będę budować sklepik taki mini sklepik dla Bianki, ponieważ ona miała Biedronkę, a ja w jej rekompensacie miałem też zbudować jakiś sklep. Myślałem długo nad nazwą, jednak padło na grosz, ponieważ no w sumie będzie tam tanio. No i widzowie, zbudujemy go właśnie gdzieś tutaj, o tu. Ponieważ tutaj chcę stworzyć takie właśnie nowe dzielnice Śląskowic, które będą na tym terenie, koło domu Adiosa. Tylko najpierw jeszcze pójdziemy spać. Mamy tutaj brzozowe pnie. To też sobie wezmę. Tutaj szkło też mamy i prawie dwa staki brzozowego pnia. I co? Zbudujemy ten grosz, ten sklep tam i prawdopodobnie będzie tam siedziba tego grosza. Grosz w sumie też mógłby być na przykład tutaj. O. I generalnie to będzie też taka sieć. No i w centrum miasta też by mógł być grosz. Ja lecę budować. Ja mam pomysł na logo Gold Nugget. Tutaj będzie takie wejście. Tutaj będzie jeszcze tak gdzieś dotąd, żeby też magazyn był tej żywności, bo to chyba będzie właśnie taki żywność, sklep z żywnością. Teraz tylko wszystko okoronować. I tutaj taki w sumie ogródek by był mega ładny. Zrobimy tutaj wejście w sumie, znaczy nie wejście, tylko cały ten sklep z tego, zamiast tego. Okej. Dach w sumie będzie taki, mógł być taki płaski. I mamy tutaj już na drzwi miejsce. Mam drzwi akurat, to w sumie postawię. I tutaj będzie napisane grosz. Sklep grosz, czy coś. Tutaj będzie taki wielki, wielki jakby słup z logiem od grosza. Ok. Tutaj wszystko w porządku.
Zdecydowałem, że część, gdy buduję sklep, jest dla Was bardzo nudna, dlatego postanowiłem ją przyspieszyć.
Tutaj będzie wejście do tego sklepu.
Część z szukania żółtych kwiatków też zdecydowałem przyspieszyć, ponieważ bez tego przyspieszenia ten film by trwał 39 minut.
Teraz farbujemy owce. Te, które są zielone, no nie będzie można ich rozmnażać oczywiście. Okej. Dobrze widzowie, mamy 37 żółtej wełny. Gdzie są te? A, tutaj są. Okej. I idziemy budować. Ciekawe w sumie z jakiego tego zrobić. No, czekaj. Dobra, z tego będzie takie, tak jakby taki słup. Później zbudujemy kółko takie. Nie ma nic takiego w sumie tu. Jeszcze dach trzeba będzie zrobić. Ale to już poza odcinkiem ogarnę. Dach.
Okej, idealnie tutaj będzie. No oczywiście 3, 4, 5, 6, 7, 8. I tutaj będzie tak. Raz. Raz, dwa, trzy. 3, 4. Raz, dwa, trzy. I raz. Dobra, jak to wygląda? Dobra, niech będzie, tylko jeszcze tutaj w sumie to poszerzę. To będzie tak. Tu. Co? Chwila. Nie, tutaj chyba już poszerzyłem. Dobra, tutaj jest tak. Co? To tak to ma być? W sumie? Okej. Teraz muszę dirta jeszcze wziąć i ogarnąć jeszcze to. Okej. Wygląda spoko. Teraz robimy... A, jeszcze tu. Dobra. Tak to będzie. Chyba, że... Dobra, usuniemy to. I to. Teraz w sumie lepiej wygląda. Dobra, widzowie.
Nie no. Ładnie to wygląda w sumie. Tak jakby jest wyraźny kształt monety, tylko z daleka tego nie widać i to jest problem tego loga, chociaż nie, nie widać. To jest właśnie problem, chyba że gdy wejdę na górę, to może wtedy będzie widać. No i tak z centrum to nic nie przykuwa uwagi. No wtedy widać, tylko znowu jest zasłonięte. O, stąd widać, idealnie. Idealnie widać. Dobrze, widzowie, to ja się z wami żegnam i cześć.